Ja w to wierzyłem.
Changed my life.
Oczywiście do tego doszły różne tam filozofie. Musiałem w coś wierzyć, bo prowadząc taki tryb życia, to człowiek sobie zdaje sprawę, że no może kiedyś czymś przegiąć.
Of course, many philosophies came because
Więc miałem swoją filozofię.
I find
Moja filozofia była zbiorem wszystkich filozofii, wszystkiego, co u kogokolwiek słyszałem.
I decided I believe
Po prostu uważałem tak, wszyscy wierzą w tego samego Boga, po prostu różnie go widzimy.
all philosophy but everyone believes in the same God, sometimes
Tak naprawdę po prostu z trochę innego kąta.
just
Ja tak naprawdę jest jakiś tam stwórca, jakiś tam byt po prostu.
maybe there's some creator, something, creator, some power or something.
Ale nie wierzyłem w to, że my jako ludzie mamy jakąkolwiek w ogóle nieśmiertelność, że jest cokolwiek nieśmiertelnego w nas, coś takiego jak dusza, czy coś takiego.
But I didn't believe that we as a people have immortal. I thought we are immortal.
Moją filozofią to było tak, w momencie kiedy się rodzisz, to jest taka kropla brana z wielkiego morza, ciak, no to jest jakieś tam twoje największe wnętrze, jakieś tam to wewnątrz mnie, jestestwo jakieś takie.
But when you are born, it's like a drop in the sea. And
I w momencie, kiedy umierasz, to ta kropla, ciak, wraca z powrotem do tego morza.
when you die, this drop went back to the sea there.
No to w tym momencie wiadomo, że ta kropla nie ma żadnej tożsamości, jakby to powiedzieć.
As you don't have identity.
I to były moje przekonania.
This was my belief.
Z czasem one ewoluowały i stwierdziłem, że tak naprawdę tam nie ma nic.
But of course, they evolved, came time, and
Naprawdę to my sobie wyobrażamy, to są nasze jakieś tam podania różne.
in the moment I don't thought of
Po prostu tak naprawdę nie ma nic.
just
Człowiek umiera i nie ma świadomości tego, że kiedykolwiek żył.
when you die, there is nothing. There is no conscience or being is just disappear.
I to przez długi czas tak trwało.
For a long time, I was believing and living.
W pewnym momencie, jak już
But it came to the point
doszło do tego, że brałem amfetaminę, najpierw parę razy mi ktoś poczęstował, wciągnąłem.
that amphetamine, someone
Oczywiście są silniejsze narkotyki, heroina i tak dalej. Miałem też z tym styczność.
gave me, of course, there are some harder drugs.
Tylko to nie spełniało moich oczekiwań
I also get connected. But the other drug didn't
jako artysty. Po prostu uważałem, że narkotyk ma mnie stymulować do czegoś. Jak narkotyk powodował, że było mi dobrze i nic mi się nie chciało, no w tym momencie uważałem, że ja nieproduktywnie czas wykorzystuję.
because I thought that the drug had to stimulate me not to achieve me happiness, I had to stimulate and to do something as an artist.
I dlatego postawiłem na speedy, na substancje stymulujące.
This was
Znałem ludzi, którzy brali heroinę, bierze się ją dożylnie i oni brali też speedy czasem.
And of course, I know people who take heroin and some mixed
Niektórzy sobie mieszali, takie koktajle sobie robili, trochę heroiny, trochę amfetaminy, ciach i jedziemy. I sam zacząłem też tak brać.
different things. And I also started taking some
Prawda jest taka, że po prostu amfetamina nie uzależnia fizycznie, uzależnia to bardzo psychicznie.
The truth is that amphetamine don't addict you physically, but it makes you paralyzed.
I tak jak wcześniej wspomniałem, że stałem się takim inwalidą, to się okazało po prostu, że ja nie potrafię nigdzie odczuwać jakby pełni czegoś.
I
Nie potrafię fajnie zagrać w jakiejś sztuce, nie potrafię pójść na imprezę bez wcześniejszego przeładowania sobie tej amfetaminy.
came to the point when I realized I can't go to a party, I can't play, I can't go to theater because I can't drug.
Ja musiałem ją sobie wstrzyknąć po prostu, bo jak tego nie zrobiłem, to wszystko połowicznie odbierałem. To było dla mnie niepełne w ogóle. No, jak tańczyć w ogóle na imprezie, jak DJ daje rytmy i nie być,
So how you can dance on a party without drugs? You can't I can't smoke.
nie wrzucić wcześniej amfetaminy. No, to po prostu było dla mnie bez sensu. Jak pójść na koncert, dobrze się bawić całą noc i nie być na.
How you can go to a concert, have a great time, and don't get drunk?
Po prostu to był stały element mojego trybu życia.
It was I constantly
A Musiałem jakoś mieć na ten weekend, więc sobie tak poza tym tolerancja jest jeszcze w narkotykach i tak dalej, więc sobie tak wydedukowałem, w ciągu tygodnia najlepiej sobie gdzieś tam dorabiać.
And of course, you take more and more than
Tak naprawdę nie miałem przez te lata żadnej pracy.
So you decide, oh, you can you can work a little.
Ja przerwałem stałej pracy, ja przerwałem szkołę wręcz. Wyrzucili mnie ze szkoły już na początku niesłusznie, z jednej mnie przenieśli, z drugiej już słusznie za narkotyki.
At one point I even stopped my school because they throw me away twice because of drugs, once actually because of drugs.
I przez długi czas nie myślałem w ogóle o edukacji. Nie myślałem o edukacji, nie myślałem o pracy. Po prostu te rzeczy nie były dla mnie istotne.
I didn't thought about education, I didn't thought about work.
Uważałem, że liczy się to, co poznaję po tej drugiej stronie, jak jestem na.
Those things wasn't important for me. I thought that the more important thing is those experience that you get when you're on the other
Uważałem, że to mnie czyni jakimś tam mądrzejszym, że ja widzę to, czego inni ludzie nie widzą i się czułem z tego powodu lepszy.
so that I can see things that other people can't see.
I to... No i tak jak wspomniałem, po prostu w całej tej takiej pogoni, w kolekcjonowaniu wrażeń, bo to było takie kolekcjonowanie wrażeń, ja wierzyłem w te wrażenia, że te wrażenia mogą się przekładać na jakąś sztukę moją, na jakąś muzykę, na wiersze,
And collecting experiences. I thought that those things can express them in art, poems, in music,
na cokolwiek. To w pewnym momencie się okazało, że to wszystko są takie śmieci.
But it came to the point when I realized that
To nic mi nie daje. Okazało się, że ja nie potrafię nie tylko zabawić się bez, dobrze nie potrafię, ale nie potrafię też nic stworzyć bez.
garbage is garbage and useless to this. I I can't do anything without drugs.
Po prostu to już nie ja tworzyłem, to po prostu prochy ze mnie tworzyły po prostu.
I joy and came drugs.
Tak to mniej więcej wyglądało.
So it came to the point that it was drugs created.
I któregoś dnia zdarzyła się taka sytuacja, że oglądałem sobie filmik ze znajomymi.
It came to the point when I was watching a movie with my friends.
To już nieważne jaki, aczkolwiek było coś takiego, że silnie odczułem strach podczas tego filmu.
It doesn't matter which one. And there I felt fear.
I się przestraszyłem, że mogę umrzeć.
And I got threatened that I can die.
I w tym momencie wszystkie moje wierzenia co do tego, czy jest cokolwiek, co trwa przez wieczność w nas, w ludziach, czy nie, czy jest cokolwiek po śmierci, to przeszło swoją próbę.
And all my beliefs, at this point, all my beliefs in this there is something immortal, there is afterlife or not.
I nie wygrało tej próby, nie wytrzymało.
All those things fell down when this vision.
Ja po prostu bałem się.
All those things fell down I was afraid.
Stwierdziłem, a co jak tam jest coś? Co jak się mylisz? Co jak nie jest tak, że po prostu, że tam nie ma nic?
What if there is something? What if there is nothing?
Co jak tam cokolwiek jest i ty będziesz sam na przykład.
If there is anything, and you're going to be alone,
Dla mnie na przykład nie działały takie gadki, że w ogóle piekło, usmażysz się w piekle.
like hell is place, okay?
To ja mówię, no dobra, no spoko. Ty się usmażysz w piekle, ja się będę bawił w piekle.
So sure, you're gonna hell and you're gonna be
I to taki był koniec <laughs> gadki. Ale perspektywa tego, że się gdzieś będzie i się będzie sam, to na mnie działała.
but I think thinking that I can be lonely somewhere, I was here and I gonna have the experience, the feeling that I am.
Ja po prostu zdawałem sobie sprawę, że jeśli cokolwiek tam jest i ja będę miał poczucie istnienia i będę miał przez wieczność być gdzieś zawieszony, to ja nie ucieknę od tego, od czego staram się uciekać w życiu. Ja staram się uciekać od tego doświadczania po prostu jakiegoś tam bólu egzystencjonalnego.
I realized I can run away from experience, from experience.
To uciekanie w prochy załatwiało problem.
Like fear when I was living,
Oczywiście nie załatwiało tego problemu na stałe, po prostu tylko na krótki odcinek czasu, ale to był taka ucieczka po prostu.
I took drugs and I run away from it. This But when I gonna be alone, Because I left the money, space
I Po prostu, żeby mieć na prochy, żeby móc cały czas mniej więcej brać jedną dawkę, to tak się złożyło, że brałem co weekend mniej więcej.
So I started to drug every I didn't
Później to trochę się zmieniło. Jak wyjechałem do Szwecji, to tam miałem taką pracę, że co półtorej miesiąca wracałem do Polski, to wtedy cały tydzień brałem z weekendu.
this I changed when I went to the mountains Sweden. So then every 1.5 months I was coming back to Poland, and then I was
Po prostu był jeden wielki, długi weekend i taką całą wypłatę z półtorej miesiąca to ja potrafiłem rozbić w 10 dni.
having a party for a week and
Nawet się zdarzało, że musiałem pożyczyć na bilet, żeby wrócić do tej pracy z powrotem, bo wszystko przetracałem.
sometimes I spent all my money that I had
Od czasu tego doświadczenia, kiedy się tak przestraszyłem, to już nie ignorowałem Boga.
I bought some something
Zrozumiałem coś takiego, że tam coś może być i jeśli tam coś jest, jeśli jest jakiś Bóg, to lepiej z nim nie zadzierać.
I realized that there is something, there is a God to be had.
Więc się pomodliłem wtedy do tego Boga, jakiego znałem, a więc do tego Boga, o którym mi mówili rodzice, do tego Boga, w którego wierzę dzisiaj.
I pray to God, I didn't be sure that there is a God.
Chociaż wtedy ta modlitwa była bardziej ze strachu. To było takie nawrócenie na jeden dzień, na 2 dni. Pomodliłem się, odczułem pokój wewnętrzny, że jest okej, okej, nawet jak coś się stanie, nawet jak umrzesz, to jest okej.
And so I went to pray to God that I experienced before.
I to mnie uspokoiło. No ale za 2 dni ja już żyłem z powrotem, tak jak żyłem.
And this completely calmed me down. This straightened me up.